Dzień dobry, nazywam się Magdalena Kolan i jestem agentem nieruchomości. Przedstawiam ofertę sprzedaży przepięknego apartamentu nad samym morzem w miejscowości Rogowo. Jest to miejscowość położona w Trzebiatowsko-Kołobrzeskim pasie nadmorskim Natura 2000, pomiędzy Morzem Bałtyckim a jeziorem Resko. Apartament znajduje się w kompleksie Rezydencja Nadmorska, a stąd jest zaledwie 100 metrów do morza. Jest tutaj plac zabaw, elegancka restauracja Boka, prywatne zejście na plażę, no i duży podgrzewany basen. Prawda, że tutaj jest pięknie? Jest to doskonałe miejsce na wycieczki rowerowe. Trasy prowadzą wzdłuż wybrzeża. Zakup tej nieruchomości to świetna inwestycja, gdyż można korzystać z niej na własne potrzeby, a zarazem odpłatnie wynajmować. Obiekt jest monitorowany, a ochrona jest tu 24 godziny na dobę. Apartament jest w pełni wyposażony i składa się ze słonecznej sypialni, salonu z w pełni wyposażoną kuchnią, łazienki i tarasu. Naziemne miejsce postojowe jest w cenie apartamentu. Zapraszam do kontaktu i na prezentację nieruchomości.